Witajcie. Wróciłem z pracy, przywitałem się z synem, przywitałem się z pieskiem. No właśnie piszczy, może słyszycie. On chce na dwór, zaraz pójdziemy na dwór. Tak, Kelwinku? Yy, zobaczyłem, co tutaj u moich pływających zwierząt. Wszystko ok, raczej no, nakarmię. Dzisiaj mięsko im dam. Pokażę, w jakiej formie to mam przygotowane, jak to tam rozmnażam. Filozofii nie ma, no ale żebyście coś zobaczyli, żeby się nic nie nudziło, to zaraz wam coś pokażę, jak to wszystko funkcjonuje, jak to działa. No, wszystkie ryby sobie dobrze żyją, pływają. Jak to się mówi, wszystkie ryby zdrowe na chwilę obecną. To idziemy do kuchni i pokażę wam, jak mam przygotowane mięsko, które daję rybom. No jesteśmy przy zamrażarce. W takim worku mam mięso przygotowane. Trochę tego jest. O, już pokazuję takie foremki. Wpierw yy, zmieliłem na maszynce do mielenia mięsa. Tu są, jest drób, yy, serca drobiowe, yy, czosnek, ryba. Tutaj jest w tym yy, jakiś morszczuk czy mintaj, coś taniego. I wszystko zmiksowane i powkładane w takie pojemniczki do lodów. A teraz to wkładam do wody, zaraz pokażę. Wlałem zimną wodę, najlepiej zimną. Wkładam mięsko i se pływa. Parę minut będzie sobie pływać. Ja idę z pieskiem na dwór. Niech się rozmrozi. Na razie podaję taki kawałek. Jak ryby będą większe, to być może, albo raczej na pewno, dwa takie, dwa takie kawałki będę podawał. A w tak pokażę, a w takim czymś, do takiego czegoś wkładam do lodów mięsko i to się mrozi. Na razie taka jedna, jedna porcja starcza, tam mówię, wcześniej mówiłem, raz na dwa, raz na trzy dni daję mięsa, żeby tam nie codziennie tego było. Idę z pieskiem, wrócę i pokażę, jak moje rybki będą jadły. Mam już mięsko. Rozbełtałem to trochę na tym durszlaku. No i patrzcie, ono jest przez durszlak już jedzą. O. Patrzcie, jaka akcja. Daję tak nie wszystko, żeby mogły to spokojnie zjeść. Żeby nie tam nie wpadało gdzieś za drewno. I sobie skubią.
Wszystko zjedzą. Jeszcze chwilę to będę musiał dwie właśnie takie dawać dawki. No i już. Wszystko wysypię. No i tak to wyglądało. No co, no i zjedzone. Szybka akcja, szybki obiad. I po wszystkim, i po ptokach. Coś chyba Rionana chyba też coś zjadł, bo tam coś oddycha mocniej, czyli trzyma w gębie. Chyba coś chwyciły. Bo tak w gębie chyba coś mają. Także coś tam jedzą. Jeden zauważyłem, czy dwa, może takie kurcze, takie coś chuderlaczki. O, ten taki właśnie chudziutek. Chudziuteńki, może wezmę go i odrobaczę. Metronidazol mam, to wrzucę go na kilka dni. Niech się odrobaczy chłopak. Zobaczymy jeszcze. No to na tyle dzisiaj. Szybki filmik. O, to jeszcze pokażę właśnie ta sajka, ona była zarobaczona. Nie rosła w ogóle, nie rosła w ogóle. Odrobaczyłem. I już spokojnie je, rośnie. Wszystko jest w porządku. No to jeszcze pokażę w sumie. A, o, siedzą, siedzą te błękitne. Nie wiem, czy widzicie takie maluszki tam przy tym kamieniu się ruszają. Pilnują cały czas, ale nie wyławiam, bo naprawdę nie mam miejsca, nie mam jak, jak tego przytrzymać. Może kiedyś sobie parę odłowię przy którymś tam, którymś wylęgu, żebym sobie miał swoje takie akarki, bo mi się bardzo podobają. Centeczki takie fajne, odblaskowe, z, z błękitnym kolorem na płetwach. Fajna rybka.
No. No to Kelwinek właśnie. On tak piszczał sobie, był na dworku. Chłopak taki. Daj łapkę. O, ktoś wierci sąsiad. Daj łapkę. No daj łapkę, Kelvin. O, dziękuję. Dziękuję. Łapkę daję. Jeszcze musi się siad nauczyć. Siad, Kelwinku. Siad. Coś ma problem, opory ma. Siad to się kładzie. <laughs> Dobra. Trzymajcie się, hej.